Piątek w muzeum. <laughs>
Piątek muzeum, a propos muzeum pokazałem Ci książkę.
Tą atrapę, tą chłodnicę.
Ale najpierw pokażę, bo to są takie książki, które są wydawane na każdą dekadę Bentleya. To jest Coachwork, a tym notabene my się zajmujemy jako firma. I każde przez 10, wszystkie samochody produkowane w tym okresie, czyli 21, 31 rok, są opisane numerem VIN, czyli jest każdy pojedynczy VIN samochodu, który powstał przez te 10 lat. Jeżeli istnieje to auto lub archiwalne zdjęcia lub samo auto, to jest ono na tych zdjęciach. I tutaj też można pokazywać, że samochody na przykład to było jedno auto, które zmieniało swój wygląd w okresie czasu. Raz miał takie nadwozie, raz takie, więc jakby coach building polegał na tym.
To mi się strasznie podoba. Jakby ta struktura tego materiału, który jest tym oryginalnym materiałem, takim spękanym od wilgoci, od słońca, od pracy, jakby wiesz, od wszystkiego. To jest w ogóle coś dla mnie absolutnie niesamowitego i zobaczcie, jak on w ogóle jest pięknie spatynowany. I wiesz, ta dźwignia ręcznego, która nie jest piękna, nowa, świecąca, tylko jest taka wyciachana.
No, auto ma 100 lat i jest w takim stanie zachowania, bo jakby dzięki temu, że nie było lakieru zwykłego, tylko ta skóra na zewnątrz, zresztą my tak samo teraz robimy, to te auta nie powinny się zestarzeć, bo tu nie ma co zardzewieć.
Zobacz, jak...
No i
Zobacz, o, tu masz to. Strasznie mi się to podoba.
właśnie.
Po prostu jest takie absolutnie autentyczne.
I tu jest każde auto opisane. Nie wiem dokładnie z której sztuki pochodzi twoja atrapa, ale atrapa się powtarzała w tych modelach w silnikach 6,5 litra.
Mhm.
I to nacięcie, które tutaj jest, <clears throat> to nie był blower, bo blower ma nacięcie, które nie jest symetryczne ze względu na dolot. To jest starter.
Ale czy to jest Dynamo Starter, który jednocześnie był taką prądnicą czy czymś takim, tak? To jest na tej zasadzie działało?
I on miał wejście również na korbę i tam jest przekładnia satelitarna, ponieważ tego 6,5 litrowego silnika żaden człowiek nie był w stanie obrócić.
Mhm. Okej.
I tam była przekładnia satelitarna i tą korbą kręciłeś tak, a tłoki robiły tak.
Czyli jak odpalanie...
Pam.
Wiesz co tak odpalało?
Nie wiem.
Samolot.
Tak, tak, tak.
AN2. Antek.
Przekładnia satelitarna.
Że kręciłeś, nakręcałeś jakby taką sprężynę, wiesz.
Znaczy, tam jest przekładnia satelitarna, jest przełożenie, że wiesz, że kręcisz dosyć szybko i tak dalej.
Tak, tak.
I to jest miejsce po tym. I to było wymieniane jako część wymienna radiator, była częścią zamienną. A ponieważ mam dostęp do dokumentacji Bentleya, poprosiłem Bentleya, z którym współpracuję, to okazało się, że w Polsce było bardzo dużo tych Bentley przed wojną. Tych 6,5 litrowych. I jest historia serwisowania polskich samochodów w Wiedniu, czyli
Bo one, że to w Wiedniu był serwis najbliżej na polskie Bentleye.
najbliżej dla polskich Bentley, bo dosyć dużo ludzi też było na południu Polski żyło. Z tymi akurat autami, nie wiem z jakiego powodu.
No wiesz, ale nie, no, to ja ci powiem z jakiego powodu. Galicja była najbogatsza tak naprawdę.
Najbogatsza. I wiesz, oni mieli tam raptem 3 godziny jazdy do serwisu, tam do Wiednia, tak?
Kraków i Małopolska. Tak.
No więc Wiedeń był takim jakby wtedy takim pierwszym miastem.
Zobacz, po pierwszej wojnie światowej miałeś Warszawę i jakby resztę Polski, w której nie było nic, jakby żadnego przemysłu.
Bo zarówno Rosjanie...
Proszę bardzo, tam mapa akurat jest właśnie.
No więc właśnie, a zarówno Rosjanie, jak i Niemcy za bardzo nie inwestowali w to. Jedynie był Poznań, który był jakimś miejscem.
Ale warto zobaczyć, zobacz jak wyglądała właśnie infrastruktura. Ta część od Warszawy to po prostu była wieś.
Tak.
A zobacz, co tu się działo, no nie?
Tak, miałeś tutaj Lwów, jakby to jest ten, a tu było, tu miałeś Galicję, która była jednak Austro-Węgry, wiesz, i tak dalej, które jednak było bogatym miejscem.
No Zagłębie. Tak, tak, tak.
Miałeś Katowice, zobacz, tu cały przemysł i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby dlatego się dopatrujemy, że tu było...
No do Wiednia było dosyć blisko, tak? Nie oszukujmy się, no nie? Także tu w tych rejonach właśnie według informacji, dokumentacji te auta, które były sprzedane w Polsce, zostały sprzedane właśnie, więc po prostu masz atrapę z jednego z polskich Bentley i tu nie ma w tym nic dziwnego.
Niesamowite. No więc, dobra, no to jeżeli mamy już atrapę w muzeum do jednego z polskich Bentley, to ja myślę, że to jest już chyba wystarczający powód, żeby... <laughs>
Ale 6,5 litrówki są na rynku, można je kupić, jest ich dosyć dużo, znam osobiście kilka egzemplarzy. Miałem nawet okazję jeździć 6,5 litrówką, więc...
No ale to musi być polski, wiesz, żeby było na ten.
No tak.
Słuchajcie, ale a propos, na dole znajdziecie link do licytacji klapki polskiego Porsche, jest 9100, więc walizka pieniędzy. No walizka.
Walizka. No podziwiam, znaczy ja jestem w ogóle, moje ukłony dla widzów, no nie? Ale ja zawsze miałem wrażenie, że mamy specyficznych widzów, takich top światowy, jeżeli chodzi o pod każdym względem kulturę taką, więc jestem zaskoczony, ale nie do końca, no nie? Bo jednak...
Nie, ale jakby jest to tak miłe, jakby, że licytujecie, że tam jest tyle osób, taka akcja, taka wojna, która jest oczywiście w absolutnie słusznym, dobrym celu.
No ale prawdziwą walkę stoczymy na końcu, bo wiesz, tak jak sam z licytacji, że się największa akcja jest w ostatnich 2 minutach czy minucie, no nie?
Słuchajcie, na dziś jest to 9101 grosz z tego co pamiętam.
Mhm.
Ciekaw jestem, jak będzie w niedzielę. Ciekaw będę, jak będzie w poniedziałek. Chyba we wtorek to się będzie kończyło, więc... No, a dzisiaj...
A my już robimy ramkę jako apka.
A my dzisiaj się spotkaliśmy, bo nagrywamy na niedzielę tak naprawdę o polskim BMW i o wszystkich innych rzeczach. Nie zdążyłem dzisiaj podjechać do muzeum, w którym bardzo dużo się też wydarzyło, bo już jakby parę modernizacji weszło, więc tak zostałem u Tomka i tak mówię, dobra, to jesteśmy dzisiaj w klimacie piątek w muzeum.
Wiesz co, a ja potrzebuję widzów. Dostałem to w prezencie i nie jestem w stanie dać sobie rady, żeby zorientować się, z jakiego to pochodzi motocykla. Miałem kilka podejrzeń, bardzo, bardzo szerokich. Podejrzewałem na przykład NSU 200, ale nie mam aż takiej wiedzy i jeżeli ktokolwiek jest mi w stanie pomóc,
No to jeżeli ja mam się ci powiedzieć, to ja obstawiam DKW.
no ja nie wiem, wiesz, i jakby...
A ja obstawiam DKW, ale to zaraz sprawdzimy.
I strasznie mnie to frustruje, że nie wiem, od czego to jest, rozumiesz? Jeszcze raz wam pokazuję ten zegar, jak on wygląda.
Ja obstawiam tę kawkę.
A propos zegarów, to mam kilka ciekawych zegarów. A jeden najciekawszy jest ten. Ten zegar ja dostałem w prezencie, ale dzięki tobie.
Mhm.
A tak naprawdę dzięki projektowi Polskie Porsche. Wyobraźcie sobie sytuację, któregoś dnia siedzę sobie w firmie, przychodzi tutaj taki starszy pan. Siwiuteńki, elegancki i mówi, proszę pana, ja przyjechałem ze Stanów. Mówi, jako młody chłopak wyjechaliśmy tutaj z Polski. Całe życie byłem w Stanach, zaczęliśmy oglądać z sąsiadem polskie Porsche. I pamiętał taką Polskę, no jaka była kiedyś. I mówi, jak zaczął na tych filmach oglądać, postanowił odwiedzić kraj. Przyjechał na 2 tygodnie. Przyjechał do mnie z tym zegarkiem. I mówi tak: panie Tomku, chciałem dać panu ten zegarek. Opowiedział mi historię tego zegarka. Ten zegarek jego tata podczas Powstania Warszawskiego wyciągnął ze zbombardowanego, przygniecionego gruzem samochodu. Używał go jako kieszonkowy zegarek, ponieważ on się tutaj nakręca. Po prostu no, w czasie wojny nie można było sobie kupić zegarka. Przeżył tą wojnę, potem sobie zrobił taką podstawkę do niego i stał u tego ojca przy biurku. Jego syn, czyli ten pan, który mnie odwiedził, zabrał to jako pamiątkę do Stanów i trzymał przy własnym biurku przez całe życie i podarował go mi. Taki gruby temat. I muszę się do chłopaków z Wrzesiona Czasu, bo już rozmawialiśmy na wystawie, spotkaliśmy się, że obiecali, że pomogą mi go odrestaurować. A zegarek pochodzi z Horcha. Tak powiedział twój tata.
No to jest możliwe. To jest możliwe, a ja już wiem, od czego to jest.
Bo był tutaj twój tata i... No to byłbyś kozakiem dla mnie jeszcze większym niż jesteś.
Jawa CZ.
Aż tak po prostu? A co, już Google odpaliłeś, wujka?
Tak. Musiałem sobie porównać, przypomnieć, wiesz, na tym, bo pamiętam, że widziałem te wzory, wiesz, jakby...
Czy Patryk ma rację? To wasze zadanie.
O, właśnie. Czy ja mam rację?
Taką serię odcinków. Czy Patryk ma rację?
Tak.
Zróbmy.
Dla mnie to jest Jawa CZ.
Ja jestem bardzo ciekawy. Wiesz co, też obstawiałem, znaczy myślałem o Jawie, ale wydaje mi się, że to jest starszy licznik. I to zwężenie mnie tutaj zaskakuje, wiesz?
A mi się wydaje, że to jest ta 250, ten Peszak, jak ona się tam nazywa, mówili na nią.
Kiwaczka? Każdy inaczej.
Tak. Zresztą śliczna, mi się najbardziej zawsze podobała, bo miała te chromowane boki i ale miała niski środek ciężkości, bo 175 dla mnie była już, wiesz, z wysokim środkiem ciężkości, a ta 250 jest taka, że...
A teraz remake tego jest, widziałeś tą nową? A 500?
No.
Czteroosobowa? Kurde, stary.
Więc ja obstawiam, że to jest to. Tak, obstawiam, że to jest to. Nie wiem, czy widzieliście u Adama Carrington wysłał chłopakom prezent. <laughs> Mogę?
Możesz, możesz.
Ale nie, to akurat z Niemiec przyszło. Karintyna są to większe.
Tak, Karintuna są te większe.
To na dole. Tylko już ich jest mało. Już się kończą. A to z Niemiec teraz przyszło. No takie na bieżące potrzeby mamy tutaj taki schowek, no nie?
Jedziemy. Jedziemy teraz tak, przychodzi chyba w przyszłym miesiącu podwozie z silnikiem z napędami do Forda GPW ze Stanów.
Mhm.
I na wszelki wypadek kupiłem już teraz jeszcze jeden silnik do Forda GPW, taki, który jest oryginalny, silnikiem do GPW, bo Adam twierdzi, że na podstawie tamtych zdjęć, że to nie do końca będzie ten silnik.
Mhm. No normalne, no.
Skrzynia się zgadza, reduktory się zgadzają, więc na wszelki wypadek, żeby, wiesz, no nie ma ich za dużo na rynku, tych Ford silników do GPW, żeby było oznaczenie GPW i tak dalej, i tak dalej, więc będziemy mieli fajny motor do tego.
Mhm. Ale to jest taka a propos ciekawostek i mieszania tematów, to a propos znaczków od BMW, które daliśmy do robienia na podstawie tego jednego, co mieliśmy, to podczas analizy okazało się, że znaczki są ze srebra zrobione.
Tak. Tak.
I jest wytłoczone w srebrze, zapolerowane i emalia w środku.
Miałeś tego nie mówić.
Miałem tego nie mówić? Ale to wartość srebra nie jest zbyt duża, tak?
No bo...
Bo to jest takie...
To słuchajcie, to wartość nie jest, nie, bo wiesz...
Nie, nie, nie. Jest około 400 zł materiał potrzebny, wartość srebra, żeby... Bo to nie jest takie czyste, no nie?
Nie, bo żeby tam, wiesz, nie przyciągało, wiesz.
Ale to jest genialne, bo to nie koroduje, bo na przykład aluminium, no to by się zaraz oksydowało, nie było technik w latach 30., więc posrebrzali to.
Wiem.
W elektronice przecież, czy w prostych rzeczach.
Bo ja znam taką historię o takim jednym samochodzie, który miał być z bardzo znanej osoby i miał mieć niby posrebrzane zderzaki i posrebrzane rzeczy. I to była pierwsza rzecz, która zniknęła z tego samochodu jeszcze w latach 80., więc dlatego jak słyszę, że coś jest posrebrzane na zewnątrz samochodu, to od razu mnie, wiesz, mówię, żeby nie przyciągało, wiesz.
Jak wyszła ta historia? 400 zł materiał na jeden znaczek kosztował, więc... Ale wiesz, ja się tym jaram, bo są podróby, oglądaliśmy, można w Niemczech kupić, niedrogie, ale wszyscy mają podróby z aluminium. A nasze polskie BMW będzie miało oryginalne srebrne.
A my będziemy mieli... Znaczy, będzie miało oryginalne polskie.
Oryginalne polskie srebrne.
Polskie srebrne, polskie BMW.
Polskie BMW.
Chyba nie wiem, nie będzie chyba zmobilizowane.
Dlatego ci daję trudne zadania.
<laughs> Zaraz zobaczymy, czy będzie zmobilizowana syrenka. Słuchajcie, bo to jest w ogóle dziwny odcinek, bo miał być piątek w muzeum, jest piątek u Tomka, miała być czołówka z serii Oglądaj ten kanał, jest dla miłośników motoryzacji, subskrybuj, więc nie ma, więc jeżeli po prostu chcesz, nie oglądasz, to nie subskrybujesz, to subskrybuj, więc ci mówię wprost. A po trzecie, czego zabrakło? No proste, zmobilizowania, czyli obliczenia według MUBI ubezpieczenia OC, więc już oczywiście liczę. Słuchajcie, bardzo dużo osób swoją drogą do mnie się odzywa i odpowiada, że strasznie ich to denerwuje, jak jest ta wstawka MUBI, ale przestaje ich denerwować w momencie, kiedy nagle okazuje się, że raz do roku to trzeba zapłacić za ubezpieczenie OC i warto wtedy zejść z tego linku i sobie kliknąć i zobaczyć, i że te 150 zł jednak robi robotę, kiedy wraca wam na konto, więc jest to absolutnie prawdziwe. Tomek mi dał zadanie, żeby zrobić FSO Syrenę. Nie wydaje mi się, żeby FSO Syrena była, wiesz, Tomek, w MUBI.
No.
Teraz zobaczymy.
Miejmy nadzieję, że ci się nie uda.
<laughs> Dlaczego?
To pośmiejemy się z ciebie.
Nie, po prostu tu się ubezpiecza poważne samochody, wiesz? <laughs>
O, ale cię syreniarze teraz dojadą. Dajcie tam popalić od razu. Cwaniaczek z muzeum.
O, trochę się najeździła tymi syrenami różnego typu. Ale zobacz, jak swoją drogą, jak fenomenalne to było, że te lata, kiedy tuż przed rozpoczęciem i początku legendy PRL, te syreny, które były uznawane za auta do Destruction Derby, pierwsze takie rozbijania tych samochodów, one w ogóle wszystkie szły, wiesz, albo na złom, albo były kasowane.
Mhm.
Niesamowite.
Mam z otwieranymi drzwiami. To ten wzmocniony.
<laughs> Ale masz z BLK czy nie?
Ale się poci się, poci, szuka czegoś, teraz nie wie jak wybrnąć.
Nie, właśnie nie, poczekaj, bo najpierw zaczynamy od roku produkcji i tu się pojawia dosyć poważny problem.
Że nie pamiętasz, kiedy były produkowane syreny.
Nie, pamiętam, tylko właśnie były produkowane przez tak długo, że...
W życiu nie byliście tak długo mobilizowani, także już więcej Patryk tego nie zrobi w Apkarze.
Ale jest FSM Ever Maluch. Jest FSM Maluch, jest Fiat 126P. Dobra, wrzuciłem na przykład 81 rok. FSO jest. Trabant jest. Ale syreny nie ma.
A widzisz. Nie ma mówi.
No dobra, a swoją drogą jest UAZ.
Pan?
Jest FSO. Jest Trabant.
Dziękuję ci bardzo.
Dobra, nie ma syreny, to zrobimy dla Trabanta. Będzie podobnie. Podejrzewam. Jeżeli macie syrenę, jeżeli chcecie, to musicie indywidualnie.
Ważne, żebyście zostali zmobilizowani.
Oczywiście. Czy już na narty się szykujesz?
Za 5 godzin wyjeżdżam. Czym? Volvem.
A. Kiedyś musimy opowiedzieć, dlaczego nie jedziesz Jeepem Grand Cherokee.
Melisa mi się skończyła.
<laughs> Żeby opowiadać?
No. Masakra.
Słuchajcie, zrobimy, to powiemy kiedyś historię Tomek i jego Jeep Grand Cherokee. No to jest bardzo ciekawa historia.
I jego cudowny Jeep.
I jego cudowny Jeep, o którym bardzo dużo zresztą widzieliście. A ja wracam do Mubi, bo najtańszy jest 400 zł minus 150 zł, czyli 250 zł suma. Tak? 400 minus 150, tak. Za Trabanta.
Szkoda było wyciągać.
<laughs> No po prostu musicie, jeżeli macie syrenę indywidualnie. Zrobimy kiedyś taki materiał.
Albo uprzyj się, panie, w ubezpieczalni. Ja nie mam syreny, mam, proszę na Trabanta, ubezpieczyć mnie i tyle.
Ale to jest policzone było na Trabanta.
Jest pokazane w telewizji, nie ma syreny, to płacimy jak za Trabanta.
Nie, trzeba zadzwonić wtedy do miłej pani tam, która powie, że tutaj na syrenę specjalna cena.
Tak, tak, tak.
A może będzie taniej?
Jakiś szowinizm. Nie może być miłego pana po drugiej stronie, tak?
No ale <laughs> myślę, że miłość do syreny.
No, nawet była taka piosenka. Miły panie.
Z Mubi?
Nie, idę z nartami, trzymajcie się.
<laughs> Cześć. Idziemy tam. No jest głośno, bo to jest warsztat. Rozumiem, że to jest miejsce zbrodni.
Jest to kafelki wymieniamy. <laughs> Pouszkadzane.
<laughs> Też w muzeum mnie to będzie czekało na hali też powoli.
Słuchaj, otwieramy generalnie nową halę teraz, w ciągu 2 miesięcy, ale było na tyle zimno, że wziąłem ekipę, żeby nie pracowała w zimie, żeby tu w cieple czymś się zajęła. Więc jakby wiesz, ze 2-3 tygodnie tutaj popracują, bo robimy nowe biuro konstrukcyjne dla Bartka i dla Filipa.
Super.
12 stanowisk montażowych Bentleya, więc jakby z 6...
Słuchajcie, po prostu rozbudowujemy się, budujemy się u Tomka, zobaczcie, jest miejsce zbrodni, w muzeum jest, są nowe bramy, nowe rzeczy.
No Bentleye mi się nie mieszczą, zobacz, co się dzieje.
Bentley się nie mieszczą. U nas widziałeś patrol po Olbrychskim przyjechał, który swoją drogą, tam odezwał się do mnie jeden tam z chłopaków z Terenwizji, mówią, kurde, ale jaki fajny, super, wiesz, bo jest rzadki, bo i tego podobno nie było dużo, wiesz, na tym.
No, tak, tak, oglądałem.
Mam, słuchajcie, namierzonego jeszcze jednego, na rzecz, znaczy ten patrol Olbrychskiego stał się powodem namierzenia jeszcze jednego patrola, ale na niego będziemy musieli poczekać, ale będzie taką bombą, nie mogę wam powiedzieć i nie mogę zapeszyć, ale będzie taką bombą, że wow. Ale tak, ale słuchaj, nie wiedziałem.
Papież, co najmniej papież, mur beton.
No dobry będzie, no zobaczysz, że będzie w ogóle niesamowicie fajny. Dobra, ale nie chcę zapeszać, mało tego, musi do nas przypłynąć i żadnym statkiem kontenerowym.
Cóż, ja teraz nie rozumiem twojego wywodu, ale...
Że to nie jest jakby żaden statek taki kontenerowiec, tylko będzie płynął normalnym statkiem. No, bo to jest tak gruba historia, że...
Czuję się, jakbym z własnymi dziećmi rozmawiał po prostu.
<laughs>
A w ogóle to przepraszamy za bałagan, ale jest produkcja, remont, wszystko naraz, więc...
A z drugiej strony to jest jakby true story, no to jest jakby, słuchajcie, absolutna, absolutna prawdziwość.
Znamy się już z widzami, więc jakby... Ale słuchajcie, no realia zatrzymanie produkcji, żeby zrobić kafelki, jest dla mnie niewykonalne, bo to jest 8 stanowisk, kilkanaście osób, które pracują. Weź teraz zatrzymaj to na tydzień, więc robimy terakotę pod samochodami. Przesuwamy auta
Łukasz, swoją drogą... A, słuchajcie, korwetę kiedy? W przyszłym tygodniu, nie, za 2 tygodnie ruszamy z powrotem.
za 2 tygodnie. No tak. Jest na lakierni w tej chwili.
Bo dużo osób pyta, co z korwetą dla widzów, co z projektem korwety dla widzów, wbrew pozorom się dzieje, Tomek to robi.
Jeździmy świetnie, jeździ naprawdę genialny samochód.
<laughs> Jeździmy normalnie <laughs> na taksówce, a potem... <laughs> Nie, tak czy siak. Dzieje się. W przyszłym tygodniu może wam już pokażę pewne rzeczy, które przyszły też do zmontowania, ale zobaczycie, jakby jest fajnie. Łukasz tutaj włożył mnóstwo pracy, jestem zafascynowany tym wozem. To jak zrobił tą półkę, to wszystko, jakby to rozwiązanie klimatyzacji, ogrzewania i tego wszystkiego.
Mhm. No Łukasz jest świetnym inżynierem, no. I kocha włoskie auto.
No, tak.
Tak, on to czuje, no to absolutnie widać.
Tak, on to czuje. Bo to trzeba czuć, wiesz? Ja bym nie potrafił tak wejść w temat i szapoba tutaj, że...
Bo wiesz, że nie wolno być perfekcyjnym też do końca, bo nie można poprawiać też fabryki.
I to jest kontrowersyjna sprawa, no nie?
Ale jak popatrzysz dzisiaj na Ferrari i w muzeum Ferrari, które stoją oficjalnie, to tam nic do siebie nie pasuje.
Wiem. Wiem.
I Enzo Ferrari dopiero mówił, nie interesuje mnie, czy progi w samochodzie są równe.
Hmm?
Jak masz dodać gazu, to ten samochód, tak, dokładnie.
Masz się ze...
Na tym polega filozofia. Jak popatrzysz na Lamborghini,
Ale wiesz co, Patryk, z całym szacunkiem, on dobudował filozofię do tego, jak mu pracownicy składali te auta. Taka jest prawda.
no dobra, ale to dlaczego w latach 90., jak spojrzysz na wszystkie Lamborghini Diablo i na te, tam nic do siebie nie pasuje?
A kupujesz coś we Włoszech części albo coś, zamawiasz usługi teraz? Spróbuj. Ten świat się nie zmienił. Do tego trzeba dobudować filozofię.
No wiem.
To są kochani ludzie.
Okej. No wiem.
Ale tam jest po prostu się z tobą umawia, potem 2 tygodnie nie masz kontaktu mailowego, telefonicznego i tak dalej. Przepraszam, ale...
Bo Giuseppe pojechał.
Tak, i zero problemu, zero stresu w ogóle, także i tak oni sobie, i przez są firmy, bo też Bentleye były produkowane we Włoszech, jakby całe szczęście, że one teraz już są u nas w Polsce, bo byłem tam jakby zaangażowany w tą część produkcji we Włoszech, więc to jest inny świat, zero stres.
<laughs>
Jakie krzywo się pomaluje, a co to, a ty przytulasz się do tego, czy jeździsz tym.
Napijmy się tego winka stołowego, tak?
To jest taka filozofia, wiesz. I ładnie wygląda, ładnie.
<laughs>
A kto z bliska ogląda auto? Mówi, zobacz, stań tak, patrz jak wygląda. I oni tak rozmawiają, naprawdę.
Kochani, słuchajcie, i tego wam życzymy w dzisiejszy piątkowy wieczór, tego uśmiechu, cudowności.
Dystansu. Dystansu.
Zamówcie sobie włoskie jedzenie albo zróbcie, ale dlatego właśnie mówię, zróbcie sobie włoskie jedzenie w domu albo zamówcie, wypijcie sobie spaghetti Lamborghini, zamówcie sobie trochę taniego włoskiego winka, wypijcie stołowego.
Ale trzeba pozazdrościć, no. Spaghetti. Pojeździcie Lamborghini. To notabene bardzo dobrego.
No włosy jest fenomenalne.
A wytłumacz mi fenomen, dlaczego tanie włoskie wino w Polsce kosztuje 60 zł, a drogie włoskie wino we Włoszech kosztuje 4 euro.
5. <laughs> Tak, albo tak, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Wytłumacz mi ten... <laughs>
Mało tego, te tanie włoskie wino w Polsce nie smakuje tak dobrze, jak smakuje tam.
Jak te... Dokładnie, to jest to.
I to jest w ogóle fenomen.
To tak jak ostrygi. Ja kiedyś jadłem ostrygi nad Morzem Śródziemnym, mówię, Boże, jakie to dobre, kupiłem sobie w Polsce i no niestety...
To jest inne pytanie, prostsze, bo tam pal licho z winem. Dlaczego kawa na każdej podrzędnej stacji benzynowej we Włoszech smakuje jak milion dolarów, a ta sama kawa robiona z tych samych ziaren, z tego samego ekspresu, robiona w Polsce, nigdy nie nawiązuje smakiem do...
A zapal cygaro w Kolumbii, w Brazylii, a kup sobie...
O, to zbyt wielki światek dla mnie.
No ale chodzi o różnicę smaku, no nie?
No wiem, ale jakby wiesz, nigdy nie zrobisz tego.
Ale co by nie było, Włosi budowali piękne auta, bo oni mają taki właśnie ten artyzm, wiesz, oni w tym swoim spokoju, takim w cudzysłowie lenistwem, mają czas, żeby pomyśleć i tworzyć.
No i wielkim bałaganie, ale mentalnym w głowie.
Tak, ale warsztaty też tam są specyficzne, powiem ci szczerze.
Słuchajcie, więc życzymy wam dzisiaj tego włoskiego cudownego klimatu, cudowności na piątkowy wieczór. My musimy kończyć, bo zobaczcie, kto przyszedł.
Time.
Time to say goodbye.
Pan reżyser.
Ciao.
Bocelli.
<laughs> Ciao.